Jeśli dekoder jest ustawiony na pasmo zdrowego rozsądku, to możemy zaczynać. Robert F. Kennedy Jr. twierdzi, że w 2003 roku koncern Smithfield Foods miał zaoferować Lepperowi $1 milion łapówki, by przepchnąć ustawę korzystną dla amerykańskiego giganta. Lepper, według Kennedy'ego, odmówił i ujawnił próbę korupcji. Fakty. Smithfield wszedł na polski rynek, protesty przeciwko firmie prowadziła Partia Samoobrona Rzeczypospolitej Polskiej z Lepperem na czele. W tamtym czasie pojawiały się oskarżenia o nieuczciwe praktyki korporacji i naciski na rynek rolny. Krytycy oraz niektóre analizy zwracają uwagę, że dokumentacja tamtych wydarzeń jest niejednoznaczna, a archiwa, świadkowie rozproszeni. Nie ma uzgodnionego, powszechnie zaakceptowanego werdyktu sądowego potwierdzającego łapówkę. Walka z wielką korporacją. Lepper, jako polityk z małych rąk, z rolników, sprzeciwiał się ekspansji wielkiego zagranicznego koncernu, który groził krajowym gospodarstwom. Gdy inne elity patrzyły przychylnym okiem na inwestycje, on alarmował. To będzie koniec małych gospodarstw, koniec polskiego rolnictwa. Ten głos, niezbyt medialny, często pogardzany, nagle nabiera sensu, jeśli przyjąć zeznanie Kennedy'ego. Odrzucenie oferty za cenę własnej kariery. Jeśli Lepper rzeczywiście odmówił łapówki i ujawnił próbę przekupstwa, to znaczy, że postawił wartości ponad zysk. W polityce w tamtych latach rzadko kto tyle ryzykował. W czasach, gdy za zgodę na ustawę można było dostać posadę, majątek albo spokój, Lepper miał odwagę powiedzieć nie. Symbol dla zwykłego człowieka, dla rolnika, dla państwa. Lepper był kimś więcej niż politykiem, był symbolem sprzeciwu dla ludzi, którzy czuli się zostawieni na drodze transformacji, robotników, rolników, drobnych przedsiębiorców. Jeśli jego wersja wydarzeń jest choć częściowo prawdziwa, to mamy dowód, że polityka nie musi być jedynie giełdą wpływów i układów. Może być próbą obrony zwykłych ludzi. Konieczność rewizji pamięci, bo często interesy wielkich gryzły nas po cichu. Te czasy przemian, prywatyzacji, masowego wchodzenia międzynarodowych firm były chaotyczne. Wiele historii zostało zamiecione pod dywan, wiele świadectw zatarło czas. Jeśli pojawia się choćby cień nad tym, co działo się wtedy, warto go zbadać. Lepper może być jedną z tych postaci, które nie zgodziły się milczeć. Oczywiście, to, że Kennedy Jr. opowiada tę historię, nie oznacza automatycznie, że wszystko było jak w filmie. Dokumentów, wyroków, powszechnych badań nie ma albo są rozproszone, co oznacza, że część tej opowieści może mieć charakter legendy politycznej.
W dodatku polityka to bagno. Łatwo w niej o interesy, układy i manipulacje. Nawet jeśli Lepper był uczciwy, część jego otoczenia bywała podejrzana, część tych, którzy go krytykowali, miała swoje powody. Trzeba więc patrzeć z rezerwą, pytać i domagać się dowodów.
Tak, Lepper miał swoje grzechy, przesadnie ostre metody, potężną skłonność do prowokacji. Ale kiedy patrzę na tamten układ, korporacja, wielki pieniądz, nowoczesność versus rolnik, małe gospodarstwo, tradycja, to widzę, że Lepper był jednym z nielicznych, który próbował po stronie tej drugiej stanąć. Jeśli ten zarzut łapówki od Smithfieldu ma choć trochę prawdy, to powinniśmy o tym mówić, przypominać, badać, bo to historia, która pokazuje, jak łatwo sprzedaje się interesy kraju za korporacyjne zielone. Jak ważne są ludzie, którzy mówią nie dla ceny.
Prawda jest taka, warto czasem zaufać temu, kto nie ma wielkiego bankiera za plecami, kto nie błyszczy na salonach, tylko stoi na glinianych nogach, a ma serce dla zwykłego człowieka. Lepper z całą swoją wadliwością miał odwagę być przeciw. Jeśli Kennedy Jr. mówi prawdę, to on nas wtedy ratował. I dziś, patrząc z perspektywy ostatnich lat, widać, że Polska potrzebowała przynajmniej kogoś, kto krzyknie stop przed korporacyjnym żarem. I za to szacunek. Subskrybuj, kliknij łapkę w górę i napisz w komentarzu, co ty sądzisz o sprawie Leppera. Bo jak to mówię, kraj żyje, dopóki obywatele gadają, a nie tylko słuchają.